Zapraszam na handlowy serwer Discord, link w opisie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Kolejny dzień urodzin fut i dzisiaj kolejny ogromny pack opening. Paczki osiemdziesiąt pięć plus, osiemdziesiąt cztery plus, osiemdziesiąt trzy plus, osiemdziesiąt dwa plus, paczki z gwarantowaną kartą urodziny fut. Wiele, wiele więcej, między innymi na przykład test Puskasa w wersji urodziny fut w Rivalsach oraz w meczu z widzem. Nie przedłużam, zapraszam do oglądania. To sobie odbier-, ode-, odbieraliśmy właśnie, odebrałem sobie właśnie urodzinnego, urodzinowego, ale mi się język plącze. Urodzinowego Lingarda. Karta jest dobra, wątpię. No ale spoko. Spoko, że dostał taką kartę. No też tak myślę, że będzie totalnym kotem. No zobaczymy za chwilę. Co to mamy, co to jest? Olympique Lyon, to wezmę Lyon. W karierze zawodnika, nie grałem w tej Fifie kariery zawodnika, ale tak to, no to raczej zawodowiec, klasa światowa. Dobra, nie gadam. Zobaczmy dla tych, co są na streamku, teraz tą paczuszkę. Odkładam pada, bo chcę się cieszyć z mojej urodzinowej karty. Nie, jest walkout. Hiszpania, bramkarz De Gea. Okej. Jak na tą paczkę myślę, że nawet spoko. Ale czy jeszcze w środku może jakiś inform, czy coś takiego? Ej, jak na osiemdziesiąt jeden plus mamy tylko trzy karty osiemdziesiąt jeden, myślę, że spoko. Dobra, przyszedł ten moment, debiut Puskasa urodzinowego, karty wartej prawie pięć milionów w Rivalsach, w Division Rivals. Tylko ustawię własną taktykę, żeby to wszystko ładnie śmigało. Okej, chyba jest... Nie, tutaj zamienię miejscami. A w Division Rivals jeszcze ani meczu nim, ani jednego meczu nim nie rozegrałem. Zobaczmy skład rywala, jak się prezentuje. Van der Sar. Oj, oj, oj. Trafił chyba Mateusa i to jest podobny skład do mojego, jak nie lepszy. No ale ja mam Puskasa i chcę go jak najlepiej przetestować, więc zabieram się do pracy. A znaczki nad zawodnikami. A mi to bez różnicy i tak powinienem wygrać. Wiadomo, teraz pewność siebie, ale zobaczymy, jak będzie w meczu. Po meczu w sumie. Źle. Stronę. Yy. Aj, szkoda, to mogło być gol już pierwszy. Z, y, tym Zambrottą na prawej chyba bardziej lubię grać, chociaż to tempo u niego mam, na, mam wrażenie, że jest zdecydowanie niższe niż to karta wskazuje. Zabawa. Pierwszy strzał chyba Puskasa w tym meczu ogólnie i pierwszy w moim klubie. No zero zero po pierwszej połowie. A ja sobie zobaczę, co Tuchel powiedział na konferencji. <laughs> Patrzcie te, no przyjemne dla oka ten mecz na pewno nie jest oczekiwany gol na moją korzyść, ale to widzicie, jaka to jest korzyść. Fajnie by było z City wygrać, potem może z Realem. No zobaczymy. To jeszcze jest przyszłość. Mbappé.
Kylian Mbappe. Mamy. Asysta Puskasa w debiucie. Ładnie tutaj zagrał. Dobra, Puska. Ładne podanie. To... Dobra. <laughs> Ale się odbiło. No nie była przez to asysty Puskasa. osiem do pięciu to niezły wynik, taki fifowy bym powiedział. Jest to koła, jak takie statystyki. pięć sztuczek, Brazylia. Dobra liga, dobra narodowość. Dobre statystyki przecież. Ja nie wiem skąd cena sto tysięcy, ja tu tracę gola, jeszcze zaraz się okaże, że to przegram. O, rywale robią cieszynkę oczywiście. Jak żeby inaczej. No zaraz Puskas za karę im gola wpakuje. Ale leci. Puskas, lecisz, dawaj, ho, ho! Ferenc, Ferenc Puskas, proszę państwa. Tak jest, ale tam go ro-, yy, przeszedł, sorry. Przeszedł go ładnie. No i jest debiutancki gol w barwach y, mojego klubu. Leci po dublecik, co? A może hat-tricka? Się tak dziwnie obraca czasem. Ej, we dwóch już wzięli Puskasa. Po czwartą postaram się pójść. Brameczkę. Dawaj, lecisz, Puskas, dublecik. W debiucie nie doleciała. Obronił. Jeszcze ostatnie minuty to spróbujemy tym Puskasem, już i tak jest wygrana. Coś tutaj poczarować w polu karnym, a może jakiś karny wpadnie. Coś. O, ale on już prawie siedział. Puskas. Uff, jakby to wpadło. Ale można się nim tak pokręcić genialnie. Karta, no super. Super. Najważniejsze chyba pytanie, jak oceniacie grę reprezentacji Polski wczoraj? Aż oczy bolały, szczerze mówiąc. Wyłączyłem po trzeciej bramce, włączyłem sobie Harry'ego Pottera. Były tam większe emocje, większe zaangażowanie widziałem u Harry'ego, kiedy rywalizował z innymi czarodziejami, niż <laughs> to, co zaprezentowali Polacy. Przecież to, to jest totalny wstyd, kompromitacja totalna. Ja wiem, że Czesi są w miarę dobrą, zgraną reprezentacją, ale bez przesady, żeby trzy gole stracić, to jest, to jest dramat. No to co, paczuszka z dedykacją dla wszystkich, co są na streamku. Lecimy. Wczoraj z niej poleciał Puskas, a dzisiaj? Dzisiaj ekrany, na, na skromnie.
Myślałem, że <laughs> przez chwilę miałem z tyłu głowy, że to Mbappe, chociaż i tak bym na quick, na, nie na quickse, tylko na szybką sprzedaż go dał. No bo mam lepszego Mbappe w klubie. Według FIFA Romania Kante nadchodzi jako fut birthday S B C. Ciekawe, pewnie zrobię go, bo patrzcie to. Jakby taki Kante wleciał tutaj za Pogbę, by było idealnie, jeszcze by mi się zgrywał z Premier League. No, taki kanciak. Udało mi się zrobić już tego Alessandriniego, karta wygląda dosyć ciekawie. Do słabszych składów myślę, że będzie ok, ale jeszcze to najważniejsze w sumie. Jest tutaj jeszcze paczka osiemdziesiąt cztery plus razy trzy. Sobie ją otworzymy. No tak jak mówiłem, ten Alessandrini wygląda ciekawie, już go testowałem, był naprawdę spoko. Jak macie jak zgrać, myślę, że można przetestować. pięć sztuczek robi robotę dużą, zwinność naprawdę świetna. No jak Alessandrini to w każdej Fifie praktycznie robił robotę, czy to flashbacki jego z poprzednich FIFA, ale dobra, nie gadam więcej, zobaczmy sobie tą paczkę, czy jest szansa na kolejną kartę urodzinową może? Bo już po Puskasie nie mam na co liczyć, ani na co narzekać. Może lepsze to jest określenie, zobaczmy, czy jest coś, jest inform? Nie mam pojęcia, a okej, Mandanda, już go kiedyś trafiłem, ale w środku może być jeszcze karta urodzinowa. Nie ma, ale są dwa okauty, oceniam naprawdę pozytywnie tą paczkę. Też powodzenia, Kaczmar. Jak coś będziesz na odcinku, to od razu mówię, bo to będzie jako debiut Puskasa też wrzucone. Ja będę grał i powoli się, i będę się zastanawiał, eh, to jest dobre pytanie, jakie, jakie dwa kraje grały dwa razy z rzędu na Mistrzostwach Świata? Argentyna, nie no, Brazylia bym powiedział, ale czy jeszcze ktoś, to nie wiem. Dobra, jest pierwszy gol. Puskas. Ładne podanie. Ło, przeszła ta piłka. Chyba dwa zero. Nie ma gola. Okej. Kto więcej razy wygrał zawody Pucharu Świata? Adam Małysz czy Kamil Stoch? Kamil Stoch. Definitywnie, bym powiedział. Ja tu tracę brameczkę. Kaczmar ładnie rozegrał tutaj. Tylko Xboxa, a czy Golda kupuję do Xboxa. Gol. Puskas fałszyka, ładnie. Ładnie Puskas. Czas. I gol. Puskas. Siema, witam. Będę za bardzo się nim bawił tak w meczach o stawkę, typu FUT Champions i tak dalej. Najbliższe i będę przez to przegrywał. Ale po to jest FIFA, żeby się nią bawić, prawda? trzy jeden. Przepraszam, cztery jeden. Po jeden zero, ale myślę, że powinniśmy wygrać, no chyba że zagrałem jak wczoraj Polacy. Czwarta bramka Puskasa.
No jest top. Wtedy jeszcze Optimusy były. Ładnie to się Neymarem zabawiłeś. Pięć sztuczek tam miał cztery słabsze na tej karcie. Staty chyba podobne nawet do tej karty. Tak mi się wydaje. Antona sześć dwa. czterdzieści pięć. No i mecz się już zaczynał. Dobra, stwierdziłem, pięć minut poczekam. Przy, przyjdę po pięciu minutach, to chyba się nic nie stanie. No i jednak dwa gole się stały w trzy minuty. Wyłączył, ale mówię, nie, trzeba oglądać. No ale po trzeciej bramce też nie wytrzymałem. Sorry, Kaczmar, sorry. Yy, mogę zagrać jeszcze meczek, ale to już będzie poza wizją, więc wybaczcie. Jeszcze zobaczmy sobie paczkę osiemdziesiąt dwa plus razy dziesięć, to jest z zadań, w sumie z sezonów. Zobaczymy, czy jest szansa jeszcze na jakąś kartę urodzinową. Otwieram. Nie ma urodzinowa, jest walkout. Kanciak, ok. Kanciak, zobaczymy, czy jeszcze w środku jest szansa na jakieś poderki chociaż. Powiem wam, jedna z lepszych takich paczek, jakie otwierałem. Haaland, Kante, Parejo, tylko dwie, dwie karty, tylko osiemdziesiąt dwa, więc ja oceniam jak najbardziej pozytywnie. Udało mi się ukończyć e, paczki. Też dzięki Krystian za pomoc, bo to razem zrobiliśmy. I lecimy teraz, będzie paczka z gwarantowaną kartą jakąś, zobaczymy jaką. Widzowie zdecydowali, że otworzę ją w taki sposób, że wyłączę podgląd monitora i po prostu będą mi pisać na czacie, kto to jest. Mogą mnie bejtować lub nie. Ja będę musiał zgadnąć, czy jest win, czy nie. Zobaczymy. Do tego jeszcze paczka pięciu piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus. To jest naprawdę super paczka. Mam nadzieję, że tutaj się uda trafić coś. Mam nadzieję, że tutaj się uda trafić coś dobrego. To lecimy najpierw z paczką osiemdziesiąt pięć plus. Ja rozkładam ręce, bo przeczuwam tutaj dobrą kartę urodzinową. Witam bardzo serdecznie. Tak jest. No już, no już, już nie jest. Już. Oder. Ło panie, jaka paka. Kimmich, Cross, Jerej. Duży win, chociaż ten cross niewymienny. A nie wiem, czy mam... Dobra, już trudno. Teraz robimy tak, jak mówiłem, czyli wyłączam monitor. Paczka jest z gwarantowaną jakąś kartą typu R T T F czy coś. Jak widzicie, poszła. Wy powinniście ją widzieć. Ja jej totalnie nie widzę, bo mam tutaj podgląd wyłączony, monitor wyłączony. Piszcie, kto to może być.
A few moments later.
Piszecie coś, czy nie? X. A, nie kliknąłem. Już poszło chyba.
Chyba jest. Nie poszła jeszcze? Nie no, kliknąłem kilka razy. Pod, podglądam sobie. Faktycznie nie poszła. No nie wiem. W. Kurde, ja monitor włączyłem. Nie patrzę, nie patrzę. Bejtujecie, że Firmino. Serio Firmino? Nie ma Firmino, co wy gadacie? Czekajcie, sprawdzę. <laughs> Firmino! Firmino U C L. Win. Ile kosztuje Firmino w tym momencie? siedemset tysięcy. Wow. Ja go miałem kupionego kiedyś. Widzicie, przynieśliście szczęście. Jest Firmino U C L. No, będzie mocny, mocny traf na odcinek. Ja już muszę wam dziękować za tego streamka. Fajnym, fajnym akcentem zakończyliśmy. Dzięki za oglądanie. Fajnie, że tak się bawiliśmy. Kończymy Firmino. Ja muszę już kończyć streamka. Widzimy się, nie wiem czy jutro, może we wtorek coś odpalę. Zobaczymy. Dzięki, trzymajcie się.